Dzień dobry. Wracamy na wykopki po długiej przerwie.
Zdrawstwuj!
Siema, Żenia jest nowy wykopkowicz. Przywitaj się, Żenia. Zdrawstwujcie. Wstydzi się trochę, nieważne. Wracamy na pole, które już robiliśmy kilka razy. Zobaczymy, czy jeszcze coś zostawiliśmy. Mam nadzieję, że tak i że coś z tego wypadu będzie. Także my ruszamy w teren, a was zapraszam na nowy odcinek.
Zdrowie!
Zdrawstwujcie. <laughs> O, i czasem tak bywa, że po godzinie szukania dopiero pierwszy <laughs> jakiś konkretny sygnał i nawet jeszcze nie wiem, czy to jest konkretne coś, czy jakiś haberć wstrętny. No, chyba guzik jakiś to kiedyś był, ale ja guziczek. Zaraz spróbuję go oczyścić, zobaczymy, czy cokolwiek na nim będzie widać. I ci, którzy się znają, to w tym destrukcie zauważą, <laughs> że był to kiedyś guzik poczty konnej. Tu widać to kółko, tu gdzieś łeb koński powinien być, ale niestety w stanie tak pięknym, że trzeba iść tylko dalej. <laughs> O i tak, dwie torby śmieci, 2 godziny chodzenia i chyba pierwsza monetka dopiero. <laughs> Tak czasem, a nawet nie monetka, tak? Ja. Wisiorek jakiś. <laughs> Także jeszcze nie mam nawet pierwszej monety po 2 godzinach. No niestety tak czasami bywa. Ach. Cóż to jest? Jakiś zielony, piękny medalik, ale trzeba go wyczyścić i dopiero pokażemy. No i niestety za wiele na nim nie widać. Tak jak wszystko na tej łące wychodzi, tak i wyszedł on w stanie agonii. No powiem wam, 2 tygodnie przerwy, jak pewnie widzieliście też w ilości wypuszczanych odcinków. Myślałem, że coś narośnie na tych polach. Tak Adi to mówi, że trzeba dać im dychnąć. No ale coś tu ciężko z tym narastaniem. <laughs> No ale dobrze, że chociaż to jest. Dopiero 2 godziny i guzik i medalik. Żadnej monety, no. Tego dawno nie było.
Jest, ludzie! 3 godziny! 3 godziny chodzenia! Jest moneta! Jest zieleniec! Ludzie złoci! Jak to pięknie cię zobaczyć! Pokaż, czymże jesteś. Ja jeszcze w międzywojnie, patrzcie, 5 groszy. No, w końcu. Mogę wracać do domu. <laughs> Jak to człowiek potrafi się cieszyć naprawdę z byle czego. Nie no, dzisiaj to jest jakaś totalna masakra, powiem wam. <laughs> Nic nie wychodzi. Trzecia torba złomu wraca do auta, a znajdek zero. No, ale jest w końcu. Nie wracam bez monety i to jest najważniejsze. <laughs> I teraz po monetce. <clears throat> Nie wiem, co o tym sądzić, bo na razie to chwyciłem do ręki i <laughs> mi się wydaje, że to jest ząb. O Boże, <laughs> co to za znajdka jest? Ja pierdzielę, ej. Co to są, zęby czyjeś? To jest srebro raczej. Ja widziałem to <laughs> już wcześniej, ale to jest chyba jakaś... O ja pierdolę. No nie no, takiej znajdki to ja jeszcze <laughs> nie miałem. Zaraz to przeczyszczę i zobaczymy, czy to faktycznie jest to, co ja myślę. Nie wiem, czy się cieszyć, czy się bać. <laughs> Znalazłem chyba srebro, no bo wydaje mi się, że to jest srebro, jest to dość ciężkie, no ale to jest chyba część szczęki jakiejś, albo jakaś wstawka, jeszcze z zębem. O ja pierdzielę, no. <laughs> Tego jeszcze nie było, powiem wam szczerze. No nie wiem, dajcie swoje pomysły, dla mnie to jest ząb. I tu chyba był drugi. No fajne, fajne sreberko. Tylko trochę takie creepy. <laughs> Sreberko. Nie mamy to. Zaczyna się coś dziać. Nie łudzę się, że to jest srebro, bo chyba nie jest, to jest chyba PRL-ik. A nie, proszę bardzo, ojejku. No to jest fajna rzecz. Dla mnie to jest bardzo fajna rzecz, bo naprawdę ja tego tak mało znajduję. Jedną chyba znalazłem w życiu. Dyszkę. No, zajebiście. <laughs> To lubię. Dyszka, dwudziestolecie międzywojenne, naprawdę. 1923 rok. Naprawdę ja tego nie znajduję u siebie. Nie wiem czemu. To jest tak rzadkie. A tu jeszcze taki śliczny stan. No pięknie. Fajna, fajna znajdka. Na koniec, bo już powoli się zbieramy. Dzisiaj nie było zbyt zbyt bogato, ale fajnie, że chociaż dyszeczka z dwudziestolecia międzywojennego na koniec wpada. Zajebiście. No, mnie to cieszy. <laughs> No może te zęby trochę <laughs> udziwniły ten wypad, ale ta dyszka go ładnie upiększa. Patrzcie. Cholernie ciężka rzecz. To musi być meteor. Meteor jak nic, reaguje pięknie na metal. A co to jest? Nie mam pojęcia. Musimy spytać znawcy, coś mi się wydaje. Idziemy do gościa, który zna się na meteorytach.
O, lepiej nie mogłeś trafić.
Lepiej nie mogę trafić?
No jasne.
No to znawco meteorytów, Wania. To jest meteoryt? <laughs> Tak czy nie? Musi tak. <laughs> Ciężkie. Daj Sławkowi, on będzie wiedział.
Ewidentnie.
Sławku, słuchamy.
To meteoryt, no. Nie może być inaczej.
A ty widzę obrączkę znalazłeś piękną.
Ładno, nie?
No coś wspaniałego.
Ale patrz, może sobie i na biżuterię taki zestaw.
O! Proszę bardzo.
<laughs> Mówisz i masz. Co chcesz?
No Sławuś szuka. Sławek się zna.
Pomysłowy Dobromir.
Trzymaj. No i co to, Wania, będzie? No słuchamy. Meteor, tak?
Jasne, że tak.
Cała Polska cię słucha.
Meteoryt, nie? No jasne, że tak. No nie ma innej odpowiedzi.
<laughs> No to jak Wania mówi, że meteor, to meteor.
Tak, ewidentnie.
No,
Jeszcze pisze na meteor. No. O!
no to jest twój ten meteor, Wania.
Jeszcze no.
Ja meteorów nie zbieram, wiesz?
Ma wszystko chyba. Jelonka ma, ciekawe co mama powie w domu.
<laughs> Mama się ucieszy, jak chłopak przyjdzie z meteorem i z jeleniem. O, proszę bardzo. O, ciul. <laughs> No i proszę, jak zaczęło sypać. Piękne monetki. Coś wspaniałego. Stan idealo. Po prostu do segregatora jest do kolekcji. Każdy sobie może wybrać, co to za moneta. Popatrzcie teraz, jakie wynalezisko. Profesjonalna, detektorystyczna szczoteczka do monet. Tym, proszę bardzo, się monetę szczotkuje. Tu jak są jakieś niedoskonałości, można wydrapać. No coś wspaniałego po prostu.
A tym jeszcze można coś innego zrobić. Proszę, jeszcze na koniec wpada co? Opowiadaj.
Гильзу.
Gilzu to jest, tak? Nie patrona, tylko gilzu.
Ну, гильзу.
Trzeba było powiedzieć, что это?
Большая.
Z czego to gilzu?
С патрона это от АК-47.
Z Mausera.
А?
A, no.
Не угадал. Похоже.
<laughs> Dobra, także mamy gilzu i lecimy już w stronę auta. I jeszcze na koniec piękny kawałek miedziuchy, zamrożone pieniądze, pierścień wiodący z gilzy, tylko że większej. <laughs> Także piękna sprawa i lecimy do podsumowania. No i niestety wietrznie dzisiaj było, nie było najlepiej, ale też nie było najgorzej. No. W końcu wypad zaliczony i patrzcie, cóż to dzisiaj się udało uskubać. Monetek 3, jedna zjedzona, dwa dwudziestolecia międzywojenne, piękny pierścień wiodący, guziczek z koczty ponnej, no, z koczty ponnej niech będzie i wisiorek jakiś dziwny, no i to nie wiem, czy to się cieszyć, czy się <laughs> nie cieszyć, tak posrana znajdka, że głowa boli aż. Nie wiem, czy to srebro, czy na srebrze zęby trzymali. Wydaje mi się, że tu to się wkładało do zęba obok, a ten miał przypominać ząb ładny. <laughs> Także tyle na dziś. Żegnam się z wami. No i do następnego razu. No, mam nadzieję lepszego jakiegoś, jeśli chodzi o znajdki, bo dzisiaj było jak było. Także nara i do następnego. Hej!